Jak słychać tam na górze zaczęło padać, zaczęło wiać, zaczęło lać, ale to i tak nie przeszkadza. Przygotowujemy się na jutrzejszy wypad na ryby. Będziemy testować nowe pelety firmowe, które wkrótce Wam pokażemy w następnych filmach. Na chwilę obecną musimy przygotować parę przyponów, bo jutro nas czekają jesiotry. Pokażę Wam dzisiaj fluorokarbony, pokażę Wam dzisiaj haczyki Milo, takie, które ciężko zobaczyć na co dzień na stronach katalogu, jedynie możecie je oglądać, a zawsze to inaczej wygląda, jeżeli ktoś to trzyma w ręce, jeżeli możecie porównać wielkość i w kilku najbliższych odcinkach będziemy chcieli Wam właśnie przybliżyć takie rzeczy, które ciężko jest mieć w rękach na co dzień. Chciałem Wam dzisiaj pokazać haczyki Milo z serii Concept. Tutaj mamy pierwszą serię, jest to seria osiemset jeden. Bardzo zbliżone do klasycznych Guru Q M-ów jedynek, ale są zdecydowanie grubsze i zdecydowanie mocniejsze. Największe mamy dziesiątki, później mamy dwunastki, czternastki, szesnastki, osiemnastki. Tutaj macie z boku dla porównania kulkę Claruzo ósemkę, najmniejszy gwoździk z Claruzo, albo gumkę Drenana Mikro. Możecie swobodnie zobaczyć. Tymi hakami łowiliśmy jesiotry bez problemu. Te największe modele, dziesiątka i dwunastka, sprawdzają się nawet na rybach dziesięć, dwanaście, nawet piętnaście kilogramów bez żadnego problemu. Nawet nie był minimalnie odgięty haczyk przy, przy dość siłowym holu. Poniżej mamy dwieście jeden, są to jeszcze mocniejsze haki. Występują w rozmiarze osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście. Kute brązowe, bardzo mocno klepnięty jest. Ten łuk kolankowy będzie przez to bardzo mocny. Szerokie łuki kolankowe, dość krótki trzonek i minimalne odgięcie łóżka do tyłu. Troszeczkę jest większa rozmiarówka niż w osiemset jeden. Zobaczcie, mniej więcej ta czternastka odpowiada dwunastce, czyli do kulek ósemek swobodnie możemy stosować dwunastkę osiemset jeden lub z dwieście jeden czternastkę. Jest to mocniejszy jeszcze haczyk od osiemset jeden. Myślę, że będzie fajny do łowienia z marginesu, gdyż to kute kolano umożliwia bardzo siłowy i forsowny hold ryby. I przede wszystkim nie są to ciężkie haki, są dość lekkie i będą balansować idealne przynęty z typu wafters.
Ostatnią serią, którą chciałem Wam pokazać, jest seria trzysta jeden. Są to haczyki do łowienia metodą spławikową lub ewentualnie federem. Mają łopatkę, bezzadziorowe z minimalnie dłuższym trzonkiem od poprzednich serii. Bardzo fajne do łowienia karasi na ekspander. Myślę, że ta dziesiątka i dwunastka będzie dobra do szóstki, dwunastka, czternastka będzie dobra do czwórki lub ewentualnie w tych zimniejszych miesiącach, kiedy będziemy łowić, możemy swobodnie stosować szesnaście, osiemnaście do dwójek, tych najmniejszych peletów. Fajne będą do łowienia na kukurydzę, na łowiskach takich jak mamy między innymi na Hermanowicach, czyli typowych karasiowiskach. Powinny trzymać pięknie rybę, gdyż są troszeczkę wywinięte pod spód. Bardzo przypominają słynne dziewięćset jedenaście Kamasana. Myślę, że będą dobre, gdyż ten minimalnie dłuższy trzonek powoduje to, że będzie żyłkę swobodnie trzymał i nie będzie się przekręcać za łopatkę z tyłu, co się zdarza w większości przypadków, gdy haki mają krótkie trzonki. Kolejną rzecz, którą chciałem Wam dzisiaj pokazać, jest to fluorokarbon, który stosujemy na przypony firmy Milo, Krepton, wyprodukowany dla Milo przez Toraj. Jest to najwyższej jakości fluorokarbon, który posiada wiele cech żyłki, ale właściwości fluorokarbonu zachowuje cały czas. Przede wszystkim ma odpowiednią sztywność i swoją niewidoczność w wodzie. Najcieńszymi modelami łowimy spod lodu zero sześć, zero siedem, zero osiem. Są to wspaniałe, wspaniałe fluorokarbony podlodowe. Tak samo możemy je stosować do łowienia na spławik. Franek w tym roku łowił praktycznie na większości zawodów tymi fluorokarbonami, jeszcze nigdy go nie zawiodły. Nawet na Wisłoku wyciągając dwukilogramowe leszcze na zero osiem, zero dziewięć przyponówkę. Myślę, że jest to wystarczająca rekomendacja dla, dla tego fluorokarbonu. Pokażę Wam jedną ciekawą cechę, którą posiada. Zobaczcie. Skręcę go teraz w rękach. Powstała spiralka. Zobaczcie. Rozkręcę go, przejadę palcami i zostaje gładki. Jest to właśnie ta cecha żyłki, której fluorokarbon rzadko posiada, akurat te najlepsze modele mają ją. Myślę, że w rozmiarze dwadzieścia trzy, dwadzieścia jeden, dziewiętnaście będzie to wspaniały materiał przyponowy do robienia zestawów na metodę.
Tutaj przygotowałem specjalnie dla Was dwa zestawy. Tu jest zestaw na czternastce modelu dwieście jeden, kulka ósemka Kraluzo, a tutaj macie zestaw na dwunastce serii dziewięćset jeden. Zobaczcie, idealnie kulki pasują. Są tutaj zamontowane na luźnym uchwycie. Gwoździk jest wbity, kulka się swobodnie przesuwa. Może, może balansować w wodzie pięknie przy tych haczykach. Tak samo tutaj w tym drugim zestawie mamy. Zobaczcie, swobodnie jest umocowana. Myślę, że te modele będą najczęściej używane, czyli dwanaście z dziewięćset jeden i czternaście z dwieście jeden. Tutaj macie dwa przypony zawiązane na trzysta jedynkach. To jest dwunastka, pelet szóstka, to jest czternastka. To jest sześciomilimetrowym peletem.